Dziękuję, księciu.
Panie Jevil, co podoba ci się w makijażu? Byłeś bardzo przestraszony, kiedy powiedziałem, że zanika.
Nie sądzę, że mały książę będzie zdolny do zrozumienia. Zrozumienia. Ale miałem przyjaciela, przyjaciela. Bardzo cieszył się, kiedy to nosił. Był pierwszym, który mnie wysłuchał.
Nie mów mi, że tak naprawdę to zatrzymasz.
Sprawia, że czuję się, jakby był tu ze mną. Zastanawiam się, czy pamięta mnie wciąż. Wciąż.
Dlaczego się zastanawiasz?
Nie był szczęśliwy, kiedy ostatni raz rozmawialiśmy. Rozmawialiśmy. Nie sądzę, żeby nawet chciał mnie zwać swoim przyjacielem. Przyjacielem.